Justyna Sieradzka. Gdzieś w Bieszczadzie. Tam, gdzie nie musisz się martwić o sprawy przyziemnej blachę, gdzie kumpel pomocną dłonią ciągnie ku górze pod pachę. Tam, gdzie są dobre anioły, które przychylą ci nieba, dłonią swą świt pomalują, kiedy koloru w nim trzeba. Tam, gdzie się snuje melodia, co serca łączy i dłonie, wolnym przez chwilę być można, jak w dzikim galopie konie. Tam, gdzie wiatr płącze nad włosy i muska przyjaźnie twarze, bywają tu dobrzy ludzie, muzycy, poeci, rzeźbiarze. A wszystkich łączy myśl jedna, że warto czas sobą trwonić, pić zielonego kielonka, pod prąd za marzeniem gonić. Takie są właśnie Bieszczady, do których tak kocham wracać. Swe skrzydła wznosić tu można, bez końca w nich się zatracać.